Witam Was gorąco, z tej strony Arthres, a przed Wami poradnik do Human Torcha. Zacznijmy od szybkiego omówienia działania jego skilli. Pod lewym strzelamy rozpryskującym się ogniem, który może trafić w ciało i w głowę. Jeżeli atakujemy z ponad 15 metrów, obrażenia będą zmniejszały się aż do 60% na 40 metrach. Warto też zaznaczyć, że im dalej, tym bardziej nasze pociski się rozejdą, dlatego efektywnie jest strzelać z mniejszych odległości. Pod prawym strzelamy pociskiem, który zadaje 40 obrażeń i wybucha po trafieniu bohatera będącego na ziemi lub podłoża, pozostawiając ogień na 6 sekund pod miejscem trafienia. Takie podpalenie nie dość, że zadaje obrażenia, gdy ktoś w nim stoi, to jeżeli mamy ich co najmniej dwa, to możemy użyć naszego E, aby złączyć je ze sobą, co stworzy linię zadającą obrażenia tym, którzy przez nią przejdą. Jeżeli użyjemy E, gdy na ziemi są 3 lub więcej obszary podpalone, to przeciwnicy w środku będą paleni za 50 na sekundę. Nasze F to zanurkowanie i uderzenie w ziemię. Zadaje 40 oraz 55 dodatkowych obrażeń za każde ogniste pole, które nim wysadzimy i dodatkowo odpycha przeciwników. Na shifcie mamy przyspieszenie naszego lotu. Na ulcie wchodzimy w tryb, w którym nasz prawy będzie przywoływał tornada zamiast podpalać ziemię, a my zyskamy 30% redukcji obrażeń na 8 sekund. Możemy mieć maksymalnie 3 tornada, ale jako że dzięki ultowi nie mamy cooldownu na prawy, to możemy przesuwać tornada wedle naszego upodobania. Obrażenia z tornad się stakują, a jako ciekawostkę dodam, że nasze E nie zadziała razem z nimi. Następnie Team Up the Storm, czyli jeżeli nasze ulty się spotkają, to rosną i zadają zwiększone obrażenia. Wzrost obrażeń jest nieznaczny, natomiast tornada Torcha przedłużają czas trwania ulta Storm aż do 11 sekund, co jest potężnym połączeniem. I na koniec Team Up z Inwiską, który daje nam tarczę, co fajnie działa, jako że latamy i jesteśmy łatwym celem do trafienia. Porady i triki. 1. Schemat ataku. Nasz lewy i prawy mają cooldowny, więc jeżeli mamy atakować nieustannie, to używamy dwa razy lewego i raz prawego. Oba zdążą się zregenerować za ten czas. 2. Palenie i figury. Naszego prawego i E chcemy używać, żeby odcinać jak największe obszary. Jednak tutaj ważną rzeczą jest obserwacja przeciwników. Jeżeli zużyjemy nasze E, gdy przeciwnik jeszcze nie zrobił tego kroku do przodu, to po prostu mogą poczekać te 5 sekund i wejść bez problemu. Dlatego postaraj się zaczekać, aż ktoś z przeciwnej drużyny wejdzie w twoją i pozycjonuj ognie tak, że ten będzie musiał wejść w ogień, aby pomóc swoim, a nie na przykład obejdzie je naokoło. 3. Alternatywa prawego. Nasz prawy jest idealny do obstawiania ważnych przejść, bo jeżeli na przykład wiemy, że przeciwnik może wyjść lub wycofać się jedynie przez te drzwi, to jeżeli zauważymy to odpowiednio wcześnie, możemy zacząć stakować nasze prawe w tamtym miejscu i pozostawić go przed wyborem. Albo wchodzisz w ogień i cię wysadzam, albo nigdzie nie uciekasz. To wielokrotnie kończy się jego eliminacją. Jednak pamiętajcie tutaj, żeby nie pchać się za bardzo do przodu z naciskaniem F, gdy nie wiemy, gdzie są przeciwnicy. Nasza mobilność jest dość mocno ograniczona, bo to w końcu tylko lekkie przyspieszenie pod shiftem. 4. Jak zrobić czwórkę? Efektowne, ale nieefektywne logo fantastycznej czwórki. Z pewnością przyda się do takich rzeczy jak zaimponowanie healerom, że zamiast zadawać obrażenia, zużywamy skille na zabawę. Więc jeżeli chcecie taką zrobić, to rozstawiajcie od środka do góry, w lewo i na dół. Jak dacie inną kolejność, to może wam nie wyjść. Natomiast Efektywne dla mnie i dla tego kanału będzie, jak zostawisz łapkę i komentarz pod filmem, albo wbijesz na streama i napiszesz jakiś suchy żart. 5. Bait combo. Jeżeli oglądacie shortsy czy TikToki, to pewnie widzieliście, jak ktoś pokazuje na bocie one shot combo, po czym atakuje lewym, prawym i F. Po pierwsze, one shot to nie 3 skille użyte w przeciągu sekundy, a po drugie, bot ma tak szeroką głowę, że nawet ten ziomek, co ostatnio był u ciebie w drużynie i zrobił 0-10 Spider-Manem, by to trafił. Więc jak powinno wyglądać combo? Prawy i F. Jak wspomniałem, zadaje 40 plus 55 obrażeń, więc jeżeli ktoś jest obity, to tym chcemy go dobić. 95 obrażeń to mało, więc nie szukajcie na siłę sposobu na <clears throat> one shot przeciwnika, tylko skupcie się na kontroli terenu i odcinaniu przeciwników odpowiednią pozycją swojego ognia. A jak już ktoś wejdzie w wasz ogień i chcecie w niego wskoczyć, to użyjcie prawy i F, to zawsze doda odrobinę obrażeń. 6. Więcej obrażeń z daleka. Jako że nasz lewy to pocisk rozpryskowy, czy też po prostu ognisty shotgun, to im dalej, tym ciężej trafić. Dlatego jeżeli chcecie zmaksymalizować obrażenia, to o ile nie stoicie bardzo blisko kogoś, to celujcie w jego klatę. Większość strzałów trafi w kogoś, a kilka trafi w głowę, to przełoży się na większe obrażenia. Jeżeli natomiast wycelujemy w głowę, spora ich część nie będzie trafiała w ogóle w nic. 7. Kiedy strzelać w głowę? Jest jeden moment, kiedy szczególnie łatwo trafiać w głowę i jest to wtedy, gdy jesteśmy nad kimś i jego głowa pokrywa się z jego ciałem, gdy patrzymy na niego. Jeżeli przeciwny tank wbił i macha rączkami, próbując nas dosięgnąć, to możemy śmiało strzelać w jego głowę i zadawać ogromne obrażenia. Podobnie z chudszymi modelami postaci, jednak głównie użyjemy tego na tankach. 8. Nie wchodź w lawę. Nasze E zadaje obrażenia na dwa sposoby. Pierwszy to przejście przez łączenie, a drugi to w przypadku dowolnego wielokąta, gdy ktoś jest w środku. Przejście zadaje 65 obrażeń, a stanie w środku 50 na sekundę. Warto wiedzieć, że obrażenia od przejścia zadajemy tylko raz, a te w środku tak długo jak ogień działa i ktoś stoi w środku. 9. Pułapki na start. Nawiązując do jednej z poprzednich rad, na początku gry możemy zostawić dwa rodzaje pułapek. Pierwsza to stworzenie dużego obszaru, który podpalimy i zadanie sporych obrażeń każdemu, kto wyjdzie z respa. Oczywiście przeciwnicy mogą poczekać, aż ogień minie, ale często zdarza się, że 3-4 osoby wejdą w to i niespecjalnie się tym przejmą, a to już naładuje nam kilkanaście lub kilkadziesiąt procent ulta. Druga, nieco bardziej ryzykowna, to nastakowanie prawego na wejściu przed startem, wjazd z F, gdy zobaczymy tam kogoś, kto ma 275 HP lub mniej. Jest spora szansa, że nie ujdziemy z tego żywi, ale jeżeli weźmiemy dwie osoby ze sobą, to jak to mówią, warto było. Drugiej opcji możemy używać też po prostu w dowolnych miejscach, gdy wiemy, że przeciwnik chce wejść lub wyjść z jakiegoś pomieszczenia. Na przykład enemy healer padł, a ty o nim pamiętasz i czekasz na niego z gorącym powitaniem. 10. Kiedy prawy podpala? Zależność tutaj jest bardzo prosta. Jeżeli trafimy w ziemię lub bohatera, który stoi na ziemi, to podpali się pod nim ziemia. Więc nie mówcie nikomu, że jak skaczecie, to wtedy jego prawy zadaje tylko 40 obrażeń i nie podpala, bo będziecie mieć problem. Dodatkowo rzeczy takie jak działko Punishera, ośmiornice Namora, gniazdo Penny, tarcze i bąbelki otrzymają bezpośrednich obrażeń, nie pozostawią pod sobą ognia, natomiast można zadawać im obrażenia, jeżeli ten ogień pojawi się obok nich, no i zasięg będzie je obejmował. 11. Kontry. Jako latacz nie lubimy Heli oraz Punishera ze względu na to, jak łatwo im nas ustrzelić. Następnie jest Adam, który również potrafi uprzykrzyć życie, szczególnie po ostatnich zmianach. Dodatkowo nie przepadamy za Scarlet, która można nas łatwo wyssać lub Namorem i jego ośmiornicami. Za Spider-Manem raczej nie przepadacie tak czy siak, bo albo intuje wam gierkę, albo to jakiś smurf, ale tutaj dobry mechaniczny Spider-Man z łatwością będzie pokonywał Torcha. 12. Spamuj shiftem. Po pierwsze upewnij się, że masz włączone w opcjach, o tutaj, że tak długo jak trzymasz shift, jest on włączony. Nie może on być aktywny podczas ataku, ale gdy zrobimy najmniejszą przerwę między atakami, warto mieć wciśniętego shifta, bo regeneruje się dość szybko, a znacznie utrudnia trafienie nas w powietrzu. 13. Niespodziewane tornado. Gdy podczas lotu naszego prawego naciśniemy ulta, to tornado pojawi się w miejscu, gdzie trafi. Można to wykorzystać, aby zaskoczyć przeciwników i szybciej przejść do ofensywy. 14. Defensywny playstyle. Pamiętaj, twoją rolą jest kontrola terenu oraz odcinanie przeciwników. Nie podkuszaj się o granie jak dive i nie wchodź zbyt często. Lataj, irytuj, obijaj, wkurzaj, a gdy nadejdzie pora, tornaduj oponentów i wskakuj w nich, żeby dokończyć swojego dzieła. W formie ciekawostki, te latające kulki dookoła nas to ilość staków naszego prawego. To widzą również przeciwnicy. Na koniec dodam również od siebie, że koncept postaci jest naprawdę fajny, jednak jego lewy przycisk myszy wymaga nieco większego zasięgu, bo strzelanie z niego z dalszej odległości jest po prostu przykre. Jakie zmiany ty byś u niego widział? A może uważasz, że jest broken? Daj znać, co sądzisz w komentarzu, a ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale lub na Twitchu. Cześć!